Pali się. O, pali. Elegancko. Witajcie w Kuchni Kwasiora. Wracamy właśnie z lasu z nowym nożem, który testuję na swoim drugim kanale Kwasior Official. Link do tego filmu z testów wrzucę Wam tutaj w opisie. No i w leśnych sytuacjach ten nóż idzie w drewno jak w masło, radzi sobie wyśmienicie, ale jak będzie w kuchni? Zaraz się o tym przekonamy. Jako że jest to firma norweska, to też przepis będzie z kuchni norweskiej. Tak sobie to szwanie upatrzyłem. Więc przyjaciele, chciałbym Was zaprosić na bardzo starą recepturę sięgającą jeszcze czasów wikingów, na danie kuchni norweskiej o nazwie Lapskaus. Jest to potrawka, zupa, gulasz, w każdym razie danie jednogarnkowe, które z powodzeniem można wykonywać w od tak sympatycznych okolicznościach przyrody i w takich również najlepiej ono smakuje. Produkty, które mam na stole, proszę traktować jako bazę, ponieważ lapskausów jest szalenie duża ilość wariantów. Od te rybnych, po same warzywne, po z wołowiną, wieprzowiną, z ptactwem wszelakim. Co ten wiking nam złapał, upolował, do gara wrzucił i miał lapskaus. Szalenie proste do wykonania danie, bardzo sympatyczne, także zapraszam do stołu, omówmy sobie składniki, a zacznijmy tradycyjnie od mięsiwa. Piękna, czerwoniutka wołowina, część zrazowa oraz lekko podwędzana solona słonina do przesmażenia. Można miast słoniny posiłkować się jakimkolwiek innym tłuszczem bądź też masłem. Z warzyw do dzisiejszego lapskausa wybieram cebulę, pietruszkę, marchew, ziemniaki oraz seler. Z przypraw ja dziś wybieram ziołowego staropolskiego szczerbca oraz pierną zmorę. Przyprawy do kupienia są na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Ale jeśli nie macie ich na podorędziu, to jak zwykle żaden problem, ponieważ w opisie wyszczególnię Wam przyprawy zastępcze, które również świetnie pasują i lapskaus wyjdzie petarda. No i dobrze, zaczynamy od pokrojenia mięsiwa całą przygodę. Kroimy po wikingowemu, czyli jak się chce. Ja będę kroił w kostką wielkości orzecha włoskiego. Mięsiwo pokrojone, wrzucam teraz kocioł na ruszt. Słoninka leci w drobną kosteczkę, wytapiam z niej skwareczki, na której przesmażam wołowinę.
Do usmażonej wołowiny dodałem, jak widzieliście, przyprawy i teraz 2-3 minutki, niech one złapią ciepła, niech puszczą aromat i możemy to zalewać. I teraz tak, w przypadku gulaszy, zup gulaszowych i innych tego typu tematów, woda musi być gorąca, aby nie wygotowywać z tego wywaru, tylko żeby robić gulasz. W przypadku lapskausu to jaką wodę wiking miał, taką wlał. Ależ ciemny, aromatyczny wywar z wołowiny. Niech on teraz leniwie pyrtoli tutaj na małym ogniu, co by mięsiwo zmiękło. Skwarki, widzę, czekają na swoją kolej. Zabierzmy się zatem za warzywa. I teraz przepisy na lapskaus nie wyszczególniają, jak one mają być pokrojone, bo tych przepisów jest nieskończona ilość wariantów. To też robimy to, jak się chce. Mi się chce w drobną kostkę, co by przetestować nóż. O! Mięso jest już mięciutkie. Gotuje się godzinę z lekkim haczykiem. Czas teraz na warzywa. Wrzucam je, mieszam i gotuję 2 kwadranse, co by zmiękły. Kolejne pół godziny gotowania za nami. Pietrucha jest przygotowana, skwarki również, a zupa gotowa, co by ją Wam zaserwować, więc zapraszam do stołu.
A w zielonym lesie diabeł babę niesie, a w zielonym lesie diabeł babę niesie. W czerwonym kapturze na zielonym sznurze, w czerwonym kapturze na zielonym sznurze.
Niesamowicie smaczne, lekkie i proste danko, ale w tej prostocie tkwi tutaj siła. Wyczuwamy bowiem każdy ze składników osobno. Czuć słodycz marchewki, ziemistość selera, pietruszki i jakie tam warzywa jeszcze dacie, a drzewiej brukiew dawano, kalarepę, czosnek i to wszystko czuć osobno, a jednocześnie wszystko naraz stanowi o całości smaku tej potrawy. Niesamowita sprawa. Ziemniaki nadają treściwości. Miast ziemniaków z powodzeniem, i tak dawniej robiono, posiłkować można się kaszami wszelakimi. Pęcza korkiszowa świetnie się tu odnajdą, zaś mięsiwo daje tutaj nam krzepy. Skwarki natomiast, haha, nie znalazły się bez kozery w całej kompozycji, ponieważ co jakiś czas będziemy na nie trafiać i wtedy bomba smaków. Uderza nas słoność, dymne nuty i ten charakterystyczny smak tłuszczu wieprzowego, który idealnie dopełnia kompozycję całości. Także cóż, przyjaciele, proste, a jakże wspaniałe, ale to właśnie proste rozwiązania w życiu zawsze są najlepsze, więc cóż, róbcie sobie lapskaus w domowych zaciszach i czujcie się jak nordyccy wikingowie. Pozdrawiam! Do zobaczenia!